Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba i ogólnie o co chodzi w tym filmie, to ja wam za chwilę wyjaśnię po intrze. Wlatuję intro i lecimy z odcinkiem. Słuchajcie, spotykamy się niestety w podobnej okoliczności co około dwa trzy miesiące temu, ponieważ około dwa trzy miesiące temu miałem taką małą w cudzysłowie dramę z pewnym serwerem, który się reklamował właśnie na e, moim serwerze ryba craft kropka t s r v kropka com. E, cała drama skończyła się w jeden dzień, więc również fajnie ze strony tamtego gościa e, i, i spoko, dlatego, dlatego naprawdę fajnie. No ale dzisiaj, grając sobie na serwerze, myślałem, że jako, że już zrobiłem taką, no, przestrogę, nagrywając tamtą poprzednią w cudzysłowie dramę, żeby ostrzec właśnie ludzi, żeby się nie reklamowali, to myślałem, że już nigdy więcej się coś takiego nie powtórzy, nie? Że już po prostu nikt się nie będzie na moim serwerze reklamował. Ale dzisiaj sobie grałem, słuchajcie, dzisiaj grałem sobie na moim serwerze około godzinki szesnastej to było. Miałem wtedy takie dosłownie małe Z W na piętnaście minut i potem wracam do kompa i widzę, że wiadomość została wysłana przez użytkownika o jakimś dziwnym niku, chyba takim jakimś, nie wiem. E, po prostu były losowe znaczki napisane i ogólnie w wiadomości było, że zapraszam na serwer I P na Aternosie serwer wersja jeden osiemnaście, zapraszam. No, kolejna osoba się reklamuje. Reklamowanie oczywiście serwerów jest zabronione, co widzicie tutaj, proszę bardzo, gdzie to jest nie reklamuj innych serwerów ban, ban perm. Ta osoba oczywiście tego bana dostała, no i postanowiłem, że wejdę na tamten serwer, tak jak w sumie poprzednio, wszedłem na tamten serwer, żeby zobaczyć, co się reklamuje, nie? Bo zazwyczaj serwery, które się reklamują na większych serwerach, no umówmy się, że mój serwer jest troszeczkę większy niż serwer, na którym grają dwie osoby na krzyż. Eee, ogólnie się reklamuje i pomyślałem, że to będzie ciekawe, jak sobie wejdę na ten serwer. Wszedłem na serwer, całą oczywiście akcję nagrałem, żeby nie było, że nie mam żadnych dowodów na to, że e, coś się tam działo na tym serwerze. Wbiłem i napisałem do administratora, co się odwala, dlaczego się reklamuje na moim serwerze. No, ogólnie było śmiesznie. Macie tutaj wstawkę z tego, jak wszedłem na ten serwer.
Potem zacząłem się administratora wypytywać, o co tak naprawdę chodzi, no dlaczego, jak można mieć takie, ja bym nie miał takiego sumienia, żeby reklamować jak naprawdę czy moje serwery na jakichś innych serwerach. I on napisał, że a, bo, bo tak, bo lubię i nikt mi tego nie zabroni, nie? No i spoko. I potem ogólnie zacząłem pisać do tego, ogólnie do tego administratora serwera. W żadnym stopniu go nie obrażałem, co zobaczycie na zagraniu, na nagraniu później. Nie wyzywałem go w żaden sposób. No a ogólnie typ zaczął mnie zabijać. Po prostu. Zaczął mnie zabijać, zaczął mnie wyzywać, zaczął wyzywać mój serwer i ogólnie było śmiesznie. Zaczął mnie wrzucać do lawy tak w ogóle. Więc również była beka, widać jak szanują graczy, na jakże wysokim poziomie jest kultura do graczy i zachowanie administracji. Na serwerze nie było nikogo oprócz administracji, więc również mi się wydaje, że było dosyć ciekawie. No i potem zacząłem się pytać dalej, o co chodzi, dlaczego ten serwer się reklamuje i kto go reklamował. Dowiedziałem się, że jeden właściciel go e, zareklamował sobie fajnie, nie? Bardzo, bardzo fajnie. I ogólnie dalej zacząłem tam z nim pisać jeszcze chwilę i zostałem wywalony, co widzicie tutaj. Zostałem wywalony z jakże wyrafinowanym, ładnym słowem w opisie i naprawdę przemyślanym słowem, które ma dużo kultury w sobie, czyli debil. Tak, taki dostałem powód wyrzucenia z serwera. I ogólnie wbiłem na ten serwer drugi raz, żeby... Pochodziłem sobie po spawnie kilka minut. No i typ mi w ogóle napisał, że mam słaby serwer, nie mam tam wielu rzeczy. No i wyrzucił mnie po raz drugi z komentarzem Naura tym razem, więc również widać, że kultura do graczy na wysokim poziomie. Już nie wszedłem ponownie na ten serwer, ale musicie przyznać, że co to jest? To jest po prostu wyzywanie mojego serwera mnie i co to ma znaczyć? Jeszcze ten serwer się reklamuje, nie? No i teraz ogólnie prośba do was. E, Znowu po raz kolejny. Ostatnio był hashtag murem za RybaCraft, teraz będzie hashtag stop reklamowaniu. Widzicie to w tym momencie. Wbijajcie na ten serwer, piszcie hashtag stop reklamowaniu. To tak nie może być, no po prostu tak nie może być, być. Już naprawdę rzadko się zdarza, że ktoś się reklamuje. No i, no i niestety, no tak to wygląda. Aż normalnie po ostatniej w mojej w cudzysłowie dramie wprowadziłem chat cooldown, żeby nie spamować. Ewentualnie jakby ktoś reklamował, to żeby napisał jedną wiadomość, dwie. Teraz można na, na serwerze pisać co trzy sekundy chyba. Chyba zwiększę to jeszcze, bo to jest naprawdę przesada.
No i ogólnie fajnie, nie? Super, świetnie. Tylko dlaczego się reklamujecie? Jeszcze raz zadaję pytanie. Do reklamowania się można nagrać film na YouTube'a. Można naprawdę na innych social mediach zareklamować, na przykład na Discordzie. No a nie tak bezczelnie się reklamować na innych serwerach czyichś. Według mnie jest to naprawdę żałosne. I powinno to być według mnie, no, no jest to najgorsza według mnie rzecz, jaką można robić, żeby zareklamować serwer. No i na standardowo na końcu macie całą akcję, jak wszedłem na ten serwer oraz co się wydarzyło po moim pierwszym wywaleniu. Hashtag stop reklamowaniu, zapraszam was na tamten serwer i, i mi się wydaje, że tyle. Taka mała akcja, tak naprawdę. No chciałem nagrać o tym film, zaczęło się niewinnie od posta na karcie społeczność. No ale ja tego tak nie zostawię po prostu. Nie chciałbym, żeby więcej się przytrafiła taka sytuacja, że ktoś reklamuje swój serwer na moim serwerze i na jakichkolwiek innych serwerach, bo to jest po prostu złe. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego troszeczkę dziwnego filmu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Ja się z wami żegnam, na razie i cześć.